Chusty słowackiej marki Belenka. Nie tak dawno trafiły w moje ręce, trochę w nie pomotałam, trochę mogę Wam o nich opowiedzieć. Cześć, z tej strony Monika Osińska-Żabka i dzisiaj chciałabym zaprosić Was na recenzję chusty. Tym razem nie z polskiej stajni, ale tak jak w zapowiedzi było, chusta marki Belenka, czyli słowackiej marki od naszych południowych sąsiadów. Marketerzy Bilenki odezwali się do mnie jakoś na początku grudnia, prosząc mnie o opinię na temat swoich produktów. Parę tygodni temu mogliście posłuchać sobie, tu <laughs> będzie chyba, posłuchać sobie recenzji jednego z nosidełek Bilenki. Niedługo będzie drugie, natomiast dzisiaj chciałabym opowiedzieć Wam o chuście. Chusty marki Belenka, ja trochę to będę generalizować, dobra? Dlatego, że z tego, co zdążyłam się dowiedzieć, a miałam w rękach na razie tylko tą jedną chustę, większość chust ma bardzo podobne parametry, dlatego będą one się różniły jedynie kolorami i wzorami i troszkę Wam o nich opowiem. Będę Wam tutaj też podpowiadać kilka propozycji właśnie kolorystycznych, kilka propozycji wzorów, które w Bilence zobaczycie, po to, żeby właśnie opowiedzieć o całości ich oferty chustowej. Chusty Bilenki przede wszystkim to są chusty w dosyć specyficznej, właśnie w specyficznym wzornictwie. Mnie bardzo pasują. Znajdziecie tam piękne mandale, znajdziecie tam przepiękne wzory takie słowiańskie, wzory ludowe. Wiecie, pewnie jeżeli znacie mnie troszkę, wiecie, że wzory ludowe to jest coś, co bardzo, ale to bardzo do mnie przemawia. Dlatego no akurat muszę powiedzieć, urzekają mnie właśnie tego rodzaju kompozycje. No i mamy też na przykład pajęczynki, mamy wzory raczej proste w takim odbiorze. Nie są to wzory, które mają jakieś wyszukane motywy, wzornictwa. Nie, są dosyć proste, są dosyć klarowne i raczej cechują się tym, że są w miarę jednolite. To znaczy firma przyjęła kilka wzorów, które na dany sezon nam proponuje i te wzory możecie znaleźć w ofercie. Również w mojej ofercie już lada dzień chusty Bilenki będziecie mogli zobaczyć. Jakie charakterystyczne cechy mają te chusty? Przede wszystkim warto wspomnieć, że są to chusty o gramaturze 300 gram na metr kwadratowy i w składzie 100% bawełny. I powiem szczerze, że jak Wysłałam tą chustę na testy do jednej z moich dość początkujących klientek, czyli klientki, z którą dopiero co uczyłam się na konsultacjach i postanowiłam tak trochę zaryzykować. Mówię, wyślę Ci, Agnieszka, chustę, a Ty mi powiedz, jak poradzisz sobie z tą chustą, właśnie mając stosunkowo nieduże doświadczenie, a już dziecko takie, na którym chustę 300-gramową w splocie żakardowym możemy układać. I jakie było moje zaskoczenie? Agnieszka bardzo dobrze przyjęła tą chustę i dosyć dobrze ją się motało właśnie nawet mamie, która no, jest, powiedzmy sobie szczerze, na początku drogi chustowej. Warto jednak zaznaczyć, że ta gradacja, którą widzicie tutaj na tej chuście, to jest gradacja pionowa, więc to jest ta gradacja, która jest bardzo dobra, ale na drugą i kolejną chustę, bo przy pierwszej będziecie potrzebowali troszkę wsparcia ze strony właśnie gradacji poziomych. Natomiast co nam ułatwi zadanie, to to, że wzory są mocno kontrastowe, czyli prawa strona jest bardzo kolorowa, lewa jest po prostu biała, co też daje nam duże ułatwienie przede wszystkim w tej kwestii, czy gdzieś chusta nam się nie skręciła za plecami i czy nie potrzebujemy właśnie tego akurat aspektu skontrolować. Dlatego jeżeli mamy chusty właśnie o wzorach charakterystycznych, gdzie ta prawa i lewa strona też się mocno od siebie różnią, to też dajemy sobie radę właśnie przede wszystkim w takich podstawowych wiązaniach. Co jest ważne jeszcze, to jest to, że te chusty od nowości są bardzo miękkie. To mnie bardzo urzekło, dlatego że mam doświadczenie z bardzo różnymi chustami i z bardzo różnymi firmami, i polskimi, i niepolskimi, i niemieckimi, właśnie słowackimi, czy holenderskimi. I mam tutaj takie zdanie, że nie każda firma właściwie przygotowuje swoje chusty do tego pierwszego kontaktu z nimi, czyli w każdej firmie te chusty po prostu nie wymagają łamania. Tu zdecydowanie nie wymagają. Chusta od nowości jest mięciutka, jest plastyczna. I co bardzo ważne, sploty, które proponują właśnie w Bilence, są splotami bardzo mocno plastycznymi, czyli dosyć ładnie nam będą pracowały w wiązaniu. Ja, tak jak mówię, na sobie i na dzieciach, które wiązałam, oczywiście większość tutaj z podziękowania dla mojej siostry i siostrzenicy, to muszę powiedzieć, że wiązało mi się tą chustę bardzo dobrze, aczkolwiek czuć, że jest to gramatura no już z półki wyższej, więc kapitalnie będzie się sprawdzała dla dzieciaków 6 miesięcy i więcej. Gdzie to i więcej. Muszę powiedzieć, że na mojej sześciolatce też udało mi się ją zawiązać i spokojnie poniosła w plecaku prostym, więc możecie jej nie oszczędzać, jeśli się na nią zdecydujecie.
Co jeszcze z takich bardzo ważnych rzeczy? Przede wszystkim to, że na chusty Bilenki nie trzeba czekać. To jest dosyć istotne. Firma tu zapewnia nam, że dostarcza chusty w czasie do 3-4 dni, co przy dostawach zagranicznych jest bardzo dobrym czasem. I muszę powiedzieć, że to przetestowałam i takie terminy są realne, pod warunkiem oczywiście, że dany model jest na stanie, ale na to już niestety specjalnie wpływu nie mamy. Dlatego zapraszam Was do popatrzenia sobie na ofertę Bilenki. Te kilka zdjęć, które tu Wam wyświetliłam w czasie trwania tego filmu, powinny Was zachęcić i powinny skusić Was do tego, żeby sięgnąć po więcej. Z mojej strony to tyle i do zobaczenia!